Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> To ja, Arek i śmiejący się Oli.
Dzisiaj pojedynek limitek.
Ta, Oli się śmieje, bo ma chichawkę dzisiaj. Dzisiaj pojedynek napastników.
Mamy Hallera z Ajaxu, Lewandowski z Bayernu, Suarez z Atletico, Mbappé z Paryżu i Milan Zlatan Ibrahimowicz.
Tak, super strzelby, super napastnicy. Wybraliśmy takich pięciu. Mamy 10 saszetek naklejek. 5 na jedną połowę, na drugą.
5 w drugą.
Także to jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, mam 5. Oli ma 5.
5.
No to lecisz.
Juhu.
Zobaczymy, który napastnik będzie u nas najlepszy.
PAOK, Milan,
Czyli już punkt dla Zlatana.
Juventus, Inter. Uuu, Ajax.
Uhuhu, jest logo Ajaxu. Chyba go nie mamy. Nie, co nam brakuje? Piłkę i koszulkę nam brakuje.
Piłka i koszulka.
A to ten znaczek mamy. Myślałem, że tego nie ma.
Barcelona,
Aha, nie ma.
Olympique Lyon, <clears throat> BVB, Liverpool,
I Milan, drugi punkt. Koszulka Milanu, proszę, proszę.
Puchar, PAOK,
Znowu PAOK będzie.
PAOK, Liverpool,
I Belgia.
Eden Hazard, nie kojarzę.
No też go nie kojarzę, ale możemy się mylić.
No może.
<laughs>
Villarreal, Olympique Lyon, Chiellini,
Włochy tego kojarzę.
City, Argentyna,
Tak, i ostatnia saszetka Olivera, czyli co, na razie Bayern, Atletico i Paryż bez punktu.
<clears throat> Rossoneri, tak?
To jest Milan. Raczej tak, no.
Paryż, punkt, Palmeiras, Katar i Katar.
Tak, także to była pierwsza połowa, a ja teraz lecę z drugą połową. Czyli na razie Milan na prowadzeniu, Ajax i Paryż po jednym punkcie, a Bayern, Atletico bez. I kogo tu mamy? Połówkę z Francji, Juventus. To jest też chyba Juventus, zaraz sobie sprawdzimy. PAOK i znowu połówka, tym razem z Francji.
Jaki numer to był?
Oli, sprawdź jeszcze numer mi 288, ale to będzie Milan raczej. Tak, i Bianconeri to jest Juventus, on już widział. No, czyli mam rację, czyli dobrze jest. Lecimy dalej.
Coś mam szczęście połówek. Połówka z Anglii. The Reds to jest Liverpool, Chelsea, Borussia Dortmund, Reus i Malen i koszulka Paryż, czyli drugi punkt dla Paryża, dla Paris Saint-Germain. Jeszcze trzy saszetki do końca. Ho, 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 znaczek Chelsea. Chelsea, Manchester City, Paris Saint-Germain trzeci punkt, czyli dogonił Paryż Milan, Manchester United i Barcelona. Kolejna saszetka.
To jeszcze masz.
No jeszcze mam dwie. Tą i jeszcze jedną.
Chelsea logo nie mamy.
Aha, Manchester City. O, to jest ładny taki puchar, znaczek z końca. Liverpool, Barcelona, Fati de Jong i Manchester United. Czyli dalej nic dla Roberta i Suareza. Ostatnia saszetka. Dziesiąta, numero 10, number 10. Cristiano i Cavani, Manchester United. Boca. O, Paryż chyba wygrywa, bo jest czwarta naklejka dla Paryża. Anglia i Anglia, czyli koniec. 10 saszetek otworzonych. Jedna naklejka dla Ajaxu, nic dla Bayernu i Atletico. 4 dla Paris Saint-Germain, czyli Paris Saint-Germain wygrywa i 3 dla Zlatana.
No.
Piłka i koszulka i Rising Star Leo, czyli tak to wygląda, że zwycięzcą pojedynku jest Kylian Mbappé i jego Paris Saint-Germain.
Leo.
Także to był taki pojedynek napastników. Może zrobimy jeszcze na przykład, nie wiem, obrońców albo pomocników, nie Oli?
Bramkarzów może.
Bramkarzy. No zobaczymy. W każdym razie zapraszamy na kolejne filmy. Pozdrawiamy serdecznie i pa!
Pa.